Dostosowanie struktury menu w serwisie PSI wymaga kilku prostych czynności. Przechodzimy do menu i strony w sekcji Edycja treści. Widoczna struktura menu jest wiernym odzwierciedleniem naszej strony parafialnej, co możemy zweryfikować, klikając na Podgląd strony. Wracamy do panelu administracyjnego. Aby zmienić układ podmenu, wystarczy uchwycić interesujący nas element lewym klawiszem myszy i przeciągnąć go w stosowne miejsce. Klikamy na podgląd strony. Jak widzimy, zmiany zostały wprowadzone automatycznie. Aby je ujrzeć, wystarczyło odświeżyć naszą stronę internetową. Zmiana nazwy istniejącej podstrony jest równie łatwa. Należy najechać kursorem na tę podstronę, następnie kliknąć lewym klawiszem na przycisk Edytuj. Zmieniamy tytuł strony, po czym klikamy na przycisk Zatwierdź. W podglądzie strony widzimy, że zmiany zostały uwzględnione. Mamy również możliwość bezpowrotnego usunięcia istniejącej strony. W tym celu najeżdżamy kursorem na wybraną stronę, następnie najeżdżamy na opcję, gdzie automatycznie rozwinie się menu kontekstowe, z którego wybieramy Usuń stronę. Potwierdzamy, klikając na przycisk Tak. Strona została usunięta. Teraz dodamy nową stronę. Klikamy lewym klawiszem myszy na przycisku Dodaj stronę. Wpisujemy tytuł strony. Opcjonalnie możemy wprowadzić jej opis. Zatwierdzamy. Strona została dodana, co jest widoczne w podglądzie strony.
W podobny sposób możemy dodawać działy. Korzystamy z przycisku Dodaj dział. Wpisujemy nazwę działu, po czym zatwierdzamy. Analogicznie dodajemy drugi dział. Działy zostały dodane. Teraz możemy przypisać do nich poszczególne podstrony, przenosząc je, chwytając lewym klawiszem myszy. Jak widzimy, zmiany są widoczne na naszej stronie internetowej.